Odcinek trzeci. Część pierwsza. Później co najwyżej kawałeczek filmu nagrasz.
O, o.
Co to będzie za plątanina?
No najpierw tą.
O, o.
Uuu!
Aha.
No może lepiej tą?
<laughs> Jak to słychać? Uuu.
To na pewno już ktoś się wywalił.
No na pewno. I to nie jeden. Było ich kilku na dole, widzę, tylko szczątki. Ciśniesz, kolego?
Boję się.
Później najwyżej baterię przełożę. Jak tu będziesz trzy dni wisiał? No, trzymaj się. Dobrze, dobrze, łap nogą. Nie, ręką nie podciągaj, tylko nogą łap najpierw. O, i wtedy się dociągnij, wtedy rękę dopiero. No nie wiem, kombinuj, mistrzu. Ja i tak już porę mam pełne, to już się nie przejmuję. Dobry jesteś. Później gorzej, że będę musiał ciebie <laughs> ściągać, tak? Czy ty mnie? Uratujesz mnie, to ja uratuję ciebie, powiedz prawdę.
Ty masz balast przynajmniej.
Co mam?
Szybciej spadniesz.
Aha, bo mam aparat.
Nie, bo masz balast.
A, balast. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie.
A to ja się boję.
Dobrze jest.
Lego, nie trzymaj się metalowej, tylko tych czerwonych linek po bokach trzymasz. Będziesz wtedy bujał tu.
Tak? Tak?
Ci wygodniej iść.
No próbuj, synku. Za...
Łap się tej czerwonej linki tu. O tu i teraz druga ręka na następną stronę. O tak o. I widzisz, jesteś teraz prosto. I się bujasz.
A.
Następny krok.
A, o dzięki. A my tak swoją techniką, bo my mamy ma małe takie przeżycia.
Musisz rękę trzymać. O, widzisz, tak jest o wiele łatwiej.
Mamy w ogóle lęk wysokości od dwudziestu pięciu centymetrów w górę. Dlatego nie będziemy schodzić na dół. <laughs> Dzięki. Każdy ma lęk. Z chodnika na główkę skacze, tak?
No chyba raz.
Chyba raczej. Ale kicior. Ty na czas później trzeba będzie zrobić, co? Przejście.
Oj. Już później nie wracam.
Trzymaj się tak, jakby tych linek zabezpieczających nie było, żebyś mi nie, nie... Tak wiesz, jakby ich nie było, trzeba myśleć.
O ja.
Odwróć się, zobacz, kolego, tutaj. A. Jak tam buby?
Pełno.
Pełno ciśnij, chłopie.
Jestem babą.
No, dawaj, dawaj. Tak, a co ty myślałeś? O. A teraz ja odwrotnie, tak? Do góry nogami.
Fajny gaj. Czemu, czemu to nazywają małpi gaj? <laughs> Bo, bo takie małpy jak my przyjeżdżają to... No, baterii jeszcze masz na, na dziesięć sekund. Tylko mi nie spadnij, nie? Za nisko. <laughs> Ale u ciebie chociaż linki nie trzeszczą.
Boję się.
Dobrze, ciśnij. Panika też technika, tak ją wykorzystaj dobrze. No, nieźle, nieźle, mistrzu. O, rączkę przekładaj, jedną.
Wracaj.
O, co, zagrzała się linka?
Nie. Robak pająk łazi.
No, rączkę zakładaj. O.
Nie tak ręce bolą?
No, podejrzewam, że może i tak. Cholera. No, już prawie jesteś. O. Brawo! Zaklaskaj sam sobie, bo ja nie dam rady. O, brawo. Jak było? Tak było.
Ręce bolą.
Ręce bolą? To co, ja mam teraz cisnąć?
No.
To co, później dam ci na chwilkę aparat, nie? No, na razie. Pokaż, gdzie ręce bolą. Trzeba było rękawice wziąć, a my żeśmy zostawili.
No i gdzieś rękawicy.
Bye, bye. Bye.